Dziś Was zapraszam na poszukiwanie budki telefonicznej w centrum Krakowa. Zaczynamy! Budka telefoniczna jest teraz jako już relikt przeszłości. Pierwsza z nich pojawiła się w 1903 roku w Londynie. Myślę, że nie jest to bardzo stary wynalazek, ma letko ponad 100 lat. Pierwsza z budek telefonicznych pojawiła się w Polsce w dwudziestoleciu międzywojennym. Zastanawiam się właśnie bardzo, czy na terenie starej części Krakowa, czyli w centrum, uda mi się znaleźć choć jedną budkę telefoniczną. A jeżeli się uda, czy uda mi się z niej wykonać jakiekolwiek połączenie? Jeżeli chodzi o budki telefoniczne, swoje boom przeżyły w roku 2000, a w 2001 odnotowano największą ilość połączeń wykonanych z tych urządzeń na terenie naszego kraju. Niestety w 2008 roku budki telefoniczne przestały być popularne przez pojawiające się coraz częściej telefony komórkowe. Budki telefoniczne przestały być opłacalne, dlatego w 2017 roku podjęto decyzję o całkowitej jej likwidacji. Budki telefoniczne pojawiły się jeszcze z tego, co mi się udało znaleźć w Krakowie w czasie Światowych Dni Młodzieży. Nie cieszyły się wielkim zainteresowaniem, bo zostało wykonane z nich około 125 połączeń. Ja sam w swoim życiu miałem okazję skorzystać z budki telefonicznej może z dwa razy. Dlatego też wiem, że 10 lat temu, wróć, 8-10 lat temu znajdowała się właśnie jedna budka telefoniczna naprzeciwko starego kleparza i w to miejsce właśnie teraz się udam. Jestem dokładnie przy, okolicy dworca głównego, więc zostało mi jeszcze trochę do przejścia. Budki telefoniczne były popularne w szpitalach, właśnie na dworcach. Dworzec główny w Krakowie przeszedł modernizację związaną z Euro 2012, a później z Pucharem Siatkówki. Dlatego podejrzewam, że tam nie ma co szukać jakiejkolwiek budki telefonicznej. Jeżeli będzie jakakolwiek budka telefoniczna, to będzie ona się znajdowała po prostu wolno stojąca, zadaszona gdzieś na chodniku. Aczkolwiek też wątpię, żeby jakakolwiek jeszcze była. Jeżeli jest, to podejrzewam, że są to już budki niedziałające. Powiem wam, że obeszłem cały rynek wzdłuż plant dookoła. Nie trafiłem ani na jedną budkę telefoniczną. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się nawet, że jakąkolwiek znajdę, tak? I nie jestem rozczarowany tym, że nic nie znalazłem, bo jak można znaleźć coś, czego tak naprawdę już nie ma?
Ale jestem uparty i będę szukał dalej. Udaję się teraz właśnie w kierunku rynku, czyli w samo centrum i może tam uda mi się coś jeszcze znaleźć. To teraz mnie taka refleksja naszła. Jeżeli komuś by się udało montować gdzieś budkę telefoniczną, mogłaby to już być niedziałająca budka telefoniczna, z której by się nie dało dzwonić, to myślę, że byłaby to naprawdę świetna atrakcja i dużo osób przychodziłoby się fotografować <laughs> z reliktem przeszłości i zabytkiem. Wiślna gołębia. Dobra, skręcamy. Patrzymy, może tu coś będzie. W co wątpię. Dobra, jestem na rynku i wokół rynku też nie znalazłem ani jednej budki telefonicznej. Udam się jeszcze w przejście pod Sukiennicami. Pamiętam, no może mi się wydaje, że tam kiedyś na ścianie była budka telefoniczna. Raczej wątpię, żeby dalej była, ale też możemy to sprawdzić. Okej, myliłem się, nie ma. <laughs> Nawet śladu, <laughs> że kiedyś coś tu takiego było. No to cóż, idę dalej. Powiem wam, że to jest bez sensu dalsze poszukiwania, bo nie ma nigdzie żadnej budki telefonicznej. Na pewno w centrum, tam gdzie ja szukałem, to wiem, że nie znajdę. Ale spróbujemy jeszcze w inny sposób. Udało mi się sprawdzić taką informację. Po prostu wpisałem w mapę, gdzie jest jakaś budka telefoniczna w Krakowie i wyświetliło mi się, że przy szpitalu Rydygiera. Dobra, przejadę się w to miejsce i zobaczę. Aczkolwiek mapa mi wyświetliła, że automat nieczynny czy zamknięty. Podejrzewam, że z niego już mi się nie uda zadzwonić. Ale powiem wam, tu się ktoś nieźle urządził, no. A ludzie mówią, że ich nie stać. To proszę, taka hawira i to jeszcze w centrum miasta. Nie no, świruję, to jest Królewski Zamek w Krakowie, czyli Wawel. <laughs> Już pewnie pomyśleliście, że do reszty zwariowałem. Ale przypomniała mi się taka historia, jak kiedyś jechałem w tramwaju i jechały turystki, podejrzewam, mam nadzieję, że to były turystki, i jedna do drugiej mówi, patrz Wawel, <clears throat> pokazując na Barbakan. Przykre. <laughs> Dobra, udaję się do samochodu i spróbuję się dostać do tej budki telefonicznej, która rzekomo jest przy tym szpitalu.
Powiem wam, że weszłem nawet do budynku Poczty Głównej, ale to też się nie udało i tam też nie ma żadnego aparatu telefonicznego typu budka telefoniczna, a przecież to w pocztach, najczęściej w pocztach były aparaty telefoniczne. Idąc do samochodu, spotkałem grupkę młodych ludzi, 15-16 lat tak na oko. Zapytałem się ich o budkę telefoniczną. Wywalili oczy. Nie wiem, chyba im wyglądałem na jakiegoś neandertalczyka. Wzruszyli ramionami i poszli, no. Sam się zresztą o to prosiłem. <laughs> Słuchajcie, miejsce, które mnie przyprowadziła mapa, faktycznie jest przy szpitalu, ale nie ma tu nic. Znaczy jest, zaraz wam pokażę co. A nie jest to budka telefoniczna. Podejrzewam, że to jest pozostałość po budce telefonicznej, a ktoś jeszcze nie odpiął znacznika na mapie. Zaczyna padać, wracam do auta. Nie jestem rozczarowany. No może trochę, bo spodziewałem się, że faktycznie chociaż będzie ta budka, jakiś zarys czy coś. No znalazłem słupek betonowy z kawałkiem jakiegoś elementu metalowego, czyli definitywnie ustalamy, że w Krakowie nie ma już budek telefonicznych, odeszły one do tak zwanego lamusa. No cóż, tak jak mówię, jeżeli ktoś kiedyś by się na to zdecydował, żeby znowu powstały tutaj budki telefoniczne, myślę, że naprawdę byłaby to dobra atrakcja turystyczna.
Dlaczego zdecydowałem się na ten odcinek? Nie spodziewałem się, że znajdę jakąś budkę telefoniczną, tym bardziej, że uda mi się z niej wykonać połączenie. Chciałem tylko wam pokazać, jak znikają niektóre elementy codziennego użytku od tak nagle i wszyscy o tym zapominają. Zastanawiam się, kiedy znikną z naszych ulic skrzynki pocztowe. A wy jak myślicie? Przecież już teraz każdy ma maila i są inne rozwiązania, są przesyłki kurierskie. Czy poczta jest nam potrzebna? Czy tradycyjny list nam jest potrzebny? Fajnie by było, jakbyście odpowiedzieli na to pytanie w komentarzu i co w ogóle o tym myślicie. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie mojego materiału. Zachęcam także do fanpage'a, lajkowania, udostępnienia materiału, jak i do poprzednich filmów. Z mojej strony wszystko. Cześć!